Panowie, prawdopodobnie pamiętacie, kiedy przed premierą Ryzena 7900 bardzo się pompowałem, jakie to w zasadzie to pompowało się AMD, jakie to nie będą wielkie wyniki, jaki nie będzie wzrost wydajności w no, tak naprawdę grach, bo o to nam głównie chodziło. O ile zgodzę się, że wzrost wydajności w syntetycznym workloadzie no jest zauważalny, jest duży, to o tyle w grach zdecydowanie odradzam. Sam nie będę upgrade'ował, dlatego no przede wszystkim chcę być konsekwentny. Nie będę wam polecał czegoś, czego sam bym nie zrobił, ponieważ aktualnie nowa platforma będzie kosztować w pizdę duże pieniądze. No jeżeli założymy, że trzeba kupić płytę główną, RAM, no i prawdopodobnie chłodzenie ze względu na to, że te procesory się grzeją. No, po prostu się to wydaje mi, że nie opłaca i w tym momencie lepiej zainwestować, jeżeli oczywiście <laughs> musimy, to w lepszą kartę graficzną, ponieważ seria 5000 myślę, że jeszcze nam wystarczy na lata. No jak widać tutaj w syntetycznym benchmarku faktycznie wzrost był zauważalny. O tyle w grach już nie do końca, bo gra przede wszystkim musi być, aby to zauważyć, ten wzrost wydajności, gra przede wszystkim musi być w jakiś sposób bottleneckowana przez CPU. A jakie będą to gry? No głównie powiedziałbym, że competitive gry, czyli wszelakie gry, gdzie występuje bardzo wielu graczy. W tym wypadku i na ten moment taki sztandarowy przykład to byłoby chociażby Warzone czy Apex Legends, ze względu na to, że tam procesor faktycznie jest w stanie być obciążony w no, dużym procencie. Gry single player, tak jak tutaj na przykład GTA albo no nie wiem, no wszystkie, gdzie faktycznie gramy single player. Niestety tutaj zmiana CPU będzie niezauważalna. Jeżeli chodzi o ten benchmark, jest jak najbardziej, no przede wszystkim ma to sens, ponieważ tutaj widać, że ewidentnie gość obniżył ustawienia graficzne, więc no, karta graficzna w tym momencie nas nie ogranicza, tylko faktycznie ilość FPS-ów wynika z procesora. No i warto byłoby podkreślić, do gier single player, panowie, jeśli gramy tylko single player, odradzam CPU, natomiast jeżeli ktoś planuje gdzieś grać bardzo competitive, no można by się zastanowić, natomiast trzeba pamiętać, że to będzie w pizdę dużo pieniędzy, także seria 7000 zdecydowanie odradzam. Przynajmniej na razie, poczekamy, zobaczymy.